Pierwszy Koniński Dzień Muzyki. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty uważam oficjalnie za otwarty. Bawcie się bardzo dobrze. A ja obiecuję, że gdzieś tam z boku, z tyłu będę. Staram się, żeby młodzież gromadziła się wokół tej szkoły, żeby wiedziała, że w szkole nie tylko chodzi o szkołę. E, przyszedł do mnie Mariusz Urbaniak, który jest, e, e, który zajmuje się kulturą i sztuką. Podał pomysł, mówi, słuchaj, robimy? Mówię, robimy. I to jest, on jest głównym prowodyrem, ja tu tylko sprzątam.
Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat. Mój mały, intymny, muzyczny świat.
Chciałem uczcić Międzynarodowy Dzień Muzyki, ponieważ Konin jest miastem muzycznym. Spojrzałem w kalendarz, wyszło dwudziestego pierwszego czerwca, więc stwierdziłem, że no nie możemy, bo to zakończenie roku szkolnego. Dlatego wpadłem na pomysł, żeby zrobić to trochę prędzej, w jednej z konińskich szkół. Zaproponowałem szkołom udział w warsztatach, na których przygotowywaliśmy piosenki, które dzisiaj młodzież śpiewała.
I śpiewali e, przeboje od, słuchajcie, najnowszych po pokolenie, gdzie moja mama stała na boisku, mówi, znam to.
Papierowy księżyc nie został, skończył się wideofilm. Może to był romans, może żart, dziś nie obchodzi się tu.
Zależało nam, żeby zintegrować młodzież ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych e, z miasta Konina, a jak wiadomo, najlepiej łączy muzyka.
Dziś nie obchodzi mnie to, dziś już nie martwię się tym.
Inicjatywa, którą tutaj Fundacja Barwy Kultury zapoczątkowała, jest naprawdę cudowna. Jest to inicjatywa skierowana dla dzieci i dla młodzieży. Taniec, śpiew, coś, co jest bardzo integrujące, coś, co jest oczyszczające, więc super dla młodzieży i super dla dzieciaków, więc bardzo się cieszę.
No i w prezencie za ich zaangażowanie, za, za chęć, za to, że poświęcali się temu, że przyszli dzisiaj na imprezę. Zaprosiłem też Jacka Mezomejera, z którym miałem szansę poznać się parę ładnych lat temu w Bitwie na Głosy. Jacek z wielką przyjemnością przyjechał i jak słychać, widać, młodzież chyba zadowolona.
Pot na skroni, w głowie myśli mrowie. Czas, by zostawić na boisku zdrowie, zostawić siły wszystkie. Pierwszy gwizdek, pierwsze wejście, czyste śliskie, czas trybu.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro, ważne, że doceniasz jego ogrom, to tworzy twój światopogląd.
I wszyscy, to musi wyjść!
To musi być, musi! Ważne, że potrafisz widzieć dobro,
Ważne, że...
to tworzy twój światopogląd.
Mamy sporo do zrobienia, by świat pozmieniać. Przeszłość jest tatuażem, nikt jej nie zmaże. Ważne, że potrafimy bawić się tu razem.
No jestem tu od dwóch godzin, a się wydarzyło tyle rzeczy. Dostałem miód od pani dyrektor. Dostałem Raffaello od pewnej uczennicy, która też narysowała własnoręcznie mój portret. Tyle wzruszeń na, w sali tutaj szkolnej rapowaliśmy, potem na scenie. Za moich czasów takich imprez szkolnych nie było. Także jestem w szoku, bo generalnie różnica wieku między mną a młodzieżą się robi coraz większa. Ja już jestem czterdziestoletnim człowiekiem, a przywitali mnie naprawdę jak swojego, jak swojego ziomka. Także cieszę się bardzo i dziękuję. Tak, dziękuję za zaproszenie i to była wielka przyjemność wystąpić. Wspaniała publika i te, te takie dzieciaczki po dziesięć dwanaście lat, które śpiewają moje teksty, to jest dla mnie zaskoczenie. Nie wiem, czy mamy ich nau- mamy nauczyły ich, czy, czy po prostu same chwyciły te teksty, ale super. Sakrum to jest, o tym jest, o tym jest ten numer, o czymś takim nieuchwytnym, ale, ale jak najbardziej takie wartości mi przyświecają i cieszę się, że śpiewałem o tym i rapowałem już te piętnaście dwadzieścia lat temu, kiedy to też wśród raperów to jest średnio popularne takie przesłanie.
Jacek, dziękuję. Dzięki. Dziękuję. Halo, prze...
Bo to, bo to sakrum bez kontaktu z otoczeniem, okamgnienie i mogę się przenieść w inny wymiar, pozbawiony pancerza, który codzienność bezwzględnie uderza. To błogostan, Panie, pobłogosław chwilę, gdy każdy problem to błahostka. Uciekam z mojej świętości, objęcia tych, którzy akceptują moje słabości. Rodzina, o której zawsze marzyłem, dom, który był zawsze azylem. Miłość to najpiękniejsze sakrum, więc nie traktuj jej jak kontraktu, który zrywasz, gdy dzień masz gorszy, kiedy zyski chwilowo są mniejsze niż koszty. Sakrum niezmiennie lekki podmuch wiatru, to źródło, którego nikt nie może zatruć. I
Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie.
wszyscy śpiewamy?
Do wieczora akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości.
Moje sakrum,
Jest na ziemi jedno moje małe miejsce, gdzie poza biciem serca uciekam tam swoją całą miłością.
nie liczy się nic więcej.
Wierzę w ciebie, wierzę w moje sakrum.
Witamy Konin, piątki dla was. Dzięki, że jesteście z nami.